pierwszego czerwca, prawdopodobnie najważniejszy dzień w naszej najnowszej historii, który zmieni naszą rzeczywistość. Po dniu, który wydarzył się wczoraj, nic już nie będzie takie, jak było wcześniej. Gdyby zwyciężył Rafał Trzaskowski, mielibyśmy gwarancję beznadziei. Zwycięstwo Karola Nawrockiego nie jest gwarancją niczego, ale jest szansą. Szansą na to, że dojdziemy do tego maleńkiego światełka, które widzimy na końcu tunelu. To z całą pewnością nie będzie łatwa droga, ale mamy dokąd iść. I taka była różnica między zwycięstwem obu tych kandydatów. Między beznadzieją a szansą. Proszę Państwa, wspaniale, jest czymś absolutnie niesamowitym, że dokonaliśmy takiego, a nie innego wyboru. Przyznaję, że kiedy czekaliśmy razem z Jurkiem Kwaśniewskim, także prezesem Stowarzyszenia Marszu Niepodległości i kilkudziesięcioma innymi osobami w klubie Stańczyka przy ulicy Pięknej w Warszawie, opodal Placu Konstytucji, na te pierwsze wyniki, na te pierwsze sondażowe wyniki, które miały pokazać, w jaką stronę to wszystko zmierza, i kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że wygrywa niewysoko, ale jednak wygrywa Rafał Trzaskowski, u wielu duch upadł nisko. Tłumaczyliśmy, przekonywaliśmy, by nie poddawać się, że to tak naprawdę wszystko jeszcze może wyglądać inaczej, że prawicy na ogół zanika się, zaniża się te pierwsze dane sondażowe, że bardzo wiele osób odmawiało podania, na kogo głosowały. Ponad dwadzieścia procent osób odmówiło ankieterom, że wszystko się może jeszcze zmienić, ale jednak atmosfera była minorowa. Proszę Państwa, o dwudziestej trzeciej dwadzieścia wszystko się odmieniło i dzisiaj staję przed Państwem w poniedziałkowe południe po tym zwycięstwie Karola Nawrockiego, który nie był pierwszym wyborem bardzo wielu Polaków, ale był wyborem absolutnie zdecydowanym, kiedy w kontrapunkcie był Rafał Trzaskowski. Proszę Państwa, co takiego się stało? Ja jestem głęboko przekonany, że ludzie zrozumieli, że zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego to jest koniec świata, jaki znamy.
Na stu dziewięciu spotkaniach wielkich, z udziałem kilkuset osób, kilkudziesięciu z udziałem mniejszej ilości, także tych kuluarowych, próbowałem o tym opowiadać. Napisaliśmy książkę Niebezpieczne związki Rafała Trzaskowskiego, która rozeszła się w kilkudziesięciu tysiącach egzemplarzy, ale wiele osób mówiło, że przekazałem sąsiadce, ona teraz swojej koleżance, a teraz czyta tę książkę piąta czy szósta osoba, więc nieznana jest mi liczba ludzi, którzy ją przeczytali. Mówiłem o tym na trzydziestu siedmiu spotkaniach za pośrednictwem portali, tych wielkich, takich jak Dla Pieniędzy, kanał Tomka Drwala czy Ekspert w Bentleyu, gdzie oglądały to setki tysięcy ludzi, łącznie ponad dziewięć milionów wyświetleń, ale także na takich, które ogląda czasami raptem kilkadziesiąt tysięcy osób, które mają mniej subskrypcji. Robiłem to dlatego, że w momencie, w którym zlikwidowano mi moje kanały po filmie Powrót do Jedwabnego, jeden miał dwieście tysięcy subskrybentów, potem założyłem kolejny, on także został zlikwidowany. Próbujemy teraz odbudować Polonikę T V. Pokornie Państwa proszę, nieustająco o wsparcie. Bez Państwa nie zbudujemy tej telewizji tak, jak należy. Dziękuję za dotychczasowe zaufanie. Już teraz za chwilkę będziemy działać, by, by pójść także tymi drogami do przodu, by ta telewizja także mocno się rozwinęła, także ta, ta telewizja na moim kanale sumliński kropka p l to ma szansę rozwinąć się tylko dzięki Państwu, po tym jak zablokowano mi i zniszczono moje kanały po filmie Powrót do Jedwabnego, gdzie pokazaliśmy prawdę o relacjach polsko-żydowskich. Obejrzało to trzy i pół miliona ludzi w kilka tygodni. Żydzi uznali dość, niech nikt tego więcej nie ogląda i tak na skutek protestów Warszawskiej Gminy Wyznaniowej Żydowskiej zlikwidowano mi te kanały. A zatem korzystałem z gościnności, z uprzejmości tych, którzy sporo ryzykując, bo była to prawda, która czasami niektórzy powiadają jest zbyt prawdziwa, by o niej opowiadać, żeby za pośrednictwem tych innych, nie tylko własnych kanałów, które dopiero rosną, docierać do Państwa. dziewięć milionów odsłoń w kilka tygodni. Pokornie z całego serca za to dziękuję. Ten wielki wysiłek, te kilkadziesiąt spotkań, na których bardzo często były kamery, a więc szło to dalej w świat. Te spotkania za pośrednictwem łączy, te spotkania kameralne, te książki, które szły do Państwa. Wierzę, że to wszystko to były te kropelki, które łączyły się w strumyki, one większe nurty. Takich nurtów było w Polsce całkiem niemało, dlatego że bardzo wiele osób zaczęło rozumieć, w czym uczestniczymy. Że to nie są takie li tylko sobie wybory, jak mówiono nam do niedawna, że były wcześniej ważne wybory, podobno najważniejsze, te są tylko kolejnymi z najważniejszych, ale tak nie było. Te wybory były absolutnie szczególne. To w trakcie tych wyborów decydowało się o tym, czy polska armia pozostanie polską armią, czy będzie podlegać rozkazom generałów niemieckich, bo jeśli powstałaby armia europejska, tak jak widzą ją Niemcy, a stawiają za wzór wspólną armię Niemców i Holendrów, gdzie wojska holenderskie podlegają, podlegają rozkazom generałów niemieckich. Innymi słowy, jak powiedział generał Samol, który pomagał nam przy tych książkach dotyczących wojny na Ukrainie, taka armia europejska to koniec polskiej armii. Decydował się także los polskiej waluty.
To jest nasza przedostatnia linia obrony, nasza złotówka, bo w ten sposób mamy, jeżeli ona jest, mamy wpływ na politykę monetarną, co jest bardzo ważne. Decydował się los naszego rolnictwa, czy polskie rolnictwo będzie oparte o polskiego rolnika, ukraińskiego, czy tego z Mercosur. Decydował się los naszego przemysłu, czy powrócimy do naszych naturalnych bogactw, do węgla, do stali, czy też może będziemy budować naszą gospodarkę, czy raczej niszczyć naszą gospodarkę w oparciu o tak zwany, tak zwany Zielony Ład. Decydował się przede wszystkim, to najważniejsze, los naszych dzieci, dla których pan Rafał Trzaskowski miał niesamowity pomysł, by uczyć przedszkolaki masturbacji już w przedszkolach. To przecież napisał w deklaracji L G B T plus, co pokazuje, jak szalone pomysły chodziły i zapewne chodzą po głowie tego nieszczęsnego człowieka, który dzięki ci, panie, nie został prezydentem Polski i oby jak najkrócej był prezydentem mojego ukochanego miasta rodzinnego, stolicy Polski, Warszawy. Decydował się także los naszych emerytów, polityki zdrowotnej. Można powiedzieć, że w jakiejś mierze decydowała się przeszłość naszych bohaterskich przodków, którzy w myśl tego, co lansuje pani Barbara Nowacka, byli nazistami i my mamy dzisiaj płacić za rzekomy nazizm naszych przodków. Innymi słowy, decydował się los naszej spuścizny. Czy będziemy dumni z naszej historii, czy będziemy się wstydzić naszych korzeni. Naród, który wstydzi się swoich korzeni bądź jest jej pozbawiony, tak naprawdę umiera. Na to wszystko, na to oddanie władzy z Polski na zewnątrz, do Brukseli, gdzie główne stanowiska zajmują urzędnicy niemieccy, miało nałożyć się to, że trafią do nas już w tym roku setki tysięcy tak zwanych migrantów z Europy Zachodniej, gdzie kiedyś Niemcy i inni zaprosili ich sobie, a teraz chętnie pozbyli się tego mega problemu naszym kosztem. Proszę Państwa, to jest coś, co jest bardzo, bardzo groźne. Setki tysięcy jeszcze w tym roku, a docelowo miliony. Musimy tego bronić. Będziemy tego bronić także w ramach ruchu Obrony Polaków i tu bardzo liczymy na Państwa wsparcie. Ten ruch ma wiele do zrobienia. Mieliśmy taki podział, że Witold Gadowski i koledzy mieli zajmować się obroną granic. Ja w tym samym czasie miałem próbować docierać do Państwa za pośrednictwem wszystkich tych dróg, o których tutaj skrótowo opowiedziałem, by przekazywać wiedzę dotyczącą tego śmiertelnego zagrożenia, jakie wiązało się ze zwycięstwem, potencjalnym zwycięstwem Rafała Trzaskowskiego i z zostaniem przez tego człowieka prezydentem Polski. Bogu niech będą dzięki i także Państwu, że wykonaliście swoją pracę, że udało nam się zatrzymać to szaleństwo. Jesteśmy dziś w punkcie, w którym nie dojdzie do tego wszystkiego, bo mamy prezydenta, który na pewno nie podpisze ustawy o mowie nienawiści. Ludzie nie będą szli do więzienia za mówienie prawdy.
Nie będzie walczył z Kościołem, nie będzie oddawał władzy nad kluczowymi elementami, które są w Polsce, poza Polskę. Mógł to zrobić prezydent. W jaki sposób? Mógł ogłosić referendum w sprawie zmiany konstytucji, referendum, referendum pod hasłem jesteś za Europą, czy jesteś za Rosją. Oszukani ludzie, którym zamydlono by oczy, a nie byłoby mediów, które mogłyby to wyjaśnić, bo ten prezydent, gdyby nie był to Karol Nawrocki, tylko Rafał Trzaskowski, podpisałby ustawę o mowie nienawiści. Ludzie nie rozumieliby, o co chodzi w tym referendum. W ten sposób zrobiono by obejście na decyzję Parlamentu Polskiego, który do tego, by zmienić konstytucję, potrzebowałby dwóch trzecich większości. Tusk nie ma takiej większości, więc dlatego był pomysł, by zrobił to prezydent Trzaskowski. Ale zablokowanie Trzaskowskiego unicestwiło ten plan na starcie. I dziś mają problem, bo Niemcy po to tutaj wysłali Tuska, by właśnie dopełnił tego dzieła, dzieła zniszczenia Polski, którego Tusk, nie mając swojego prezydenta, dopełnić nie może. Szach, mat. Ale nie dzielmy, proszę Państwa, skóry na niedźwiedziu. Wykonaliśmy gigantyczny krok, twierdzę, że najważniejszy. Połowa sukcesu osiągnięta. Chińczycy powiadają, jeżeli zrobisz pierwszy krok, to tak jakbyś wykonał połowę pracy, ale w tej sytuacji to zdecydowanie była, myślę, nawet więcej niż połowa, ale nie zwalnia nas to z tego, byśmy wykonali kolejny krok. I tym kolejnym krokiem jest odsunięcie w niebyt rządu Donalda Tuska, niszczycielskiego rządu. Proszę Państwa, pamiętajmy o to, że zwierz postawiony pod ścianą, nawet ranny, może jeszcze ranić, może jeszcze zabić. Mamy, z, mamy do czynienia z ludźmi absolutnie złymi, dla których polskość to nienormalność, którzy realizują politykę niemieckich szefów i którzy zrobią absolutnie wszystko, by na ile tylko będzie to w ich mocy, realizować tę politykę i także przy okazji bronić siebie, bo miękka dyktatura czy hybrydowa, hybrydowy zamach stanu polega na tym, to jest gra zero-jedynkowa, że jeżeli uda się społeczeństwo złapać za twarz, przydusić do ziemi, to to społeczeństwo jest bezwolne, słabe, bojące się, przerażone. Jeżeli natomiast nie udaje się dokonać zamachu stanu, to autorzy idą albo do więzienia, albo muszą, muszą salwować się ucieczką z kraju. Taka jest perspektywa Donalda Tuska, Bodnarowców, Giertychów tego świata i wielu, wielu innych. Proszę Państwa, musimy doprowadzić do tego, aby tych ludzi odsunąć od władzy. Bardzo dobrze się stało, że środowiska prawicowe zaczęły ze sobą rozmawiać. Ja rozumiem, że dzieli ich bardzo dużo. Dobrze też, że w przyszłym rządzie, tak to wygląda dziś, nie będzie nikt miał monopolu, że wszechwładza to jest to, co twierdzę zniszczyło rząd Prawa i Sprawiedliwości. Mój przyjaciel ksiądz zawsze twierdził, że pokora jest matką wszystkich cnót, a pycha jest matką wszystkich grzechów. Mówił, w niebie znajdziesz wszystkie grzechy tego świata za wyjątkiem grzechu pokory, za wyjątkiem grzechu pychy, bo pycha jest matką wszystkich grzechów. W piekle znajdziesz wszystkie cnoty tego świata za wyjątkiem cnoty pokory, bo pokora jest matką wszystkich cnót. A zatem, a zatem mamy, mieliśmy do czynienia za rządu Prawa i Sprawiedliwości z sytuacją absolutnie pychy, pychy bez granic. Nie może się to już nigdy powtórzyć, bo ta pycha doprowadziła do zwycięstwa rządu Donalda Tuska.
Wierzę w to, że na horyzoncie, w przyspieszonych wyborach mamy w krótkiej perspektywie rząd, w którym będą i ludzie z PiS, i ludzie z Konfederacji, i także może republikanie. Powstanie taka partia założona przez między innymi Marka Jakubiaka. Być może będzie tam też frakcja, partia Grzegorza Brauna. Różne rzeczy dobre mogą się wydarzyć, ale co jest najważniejsze? Kto by tam nie był z prawicy, wierzę, że to będzie rząd, w którym nikt nie będzie miał monopolu, nie będzie miał wszechwładzy rządzących. Kto by tam nie był, to z całą pewnością będzie musiał liczyć się z innymi, ale także będzie miał realny wpływ na to, co dzieje się w Polsce. Gdyby zwyciężył Rafał Trzaskowski, taki rząd i taki parlament zajmowałby się sprawami drugo-trzeciorzędnymi. Miałby nazwę rząd, ale de facto nie rządziłby. Polski Sejm i polski Senat zostałyby sprowadzone do tego, by decydować o trzecio-czwartorzędnych sprawach, bo kluczowe sprawy zapadałyby poza Polską, tam zapadałyby kluczowe decyzje, tam byłyby rozstrzygane kluczowe sprawy w Brukseli, którą zarządzają urzędnicy niemieccy. To troszkę tak jak Państwu to opowiadaliśmy w książce Niebezpieczne związki Rafała Trzaskowskiego, jakby oddać pakiet kontrolny nad spółką na zewnątrz. dziewięćdziesiąt procent jest na zewnątrz, wam zostaje w rękach dziesięć procent. Co ma za znaczenie taki parlament, jeżeli w jego rękach zostałoby dziesięć procent tak zwanych w cudzysłowie w przenośni akcji? Nie decydowałby o niczym istotnym. To było to śmiertelne zagrożenie, to było to domknięcie systemu, jeżeli zwyciężyłby Rafał Trzaskowski, ale tak się nie stało. Z całego serca dziękuję wszystkim tym, którzy przyłożyli do tego rękę, którzy z chęcią czy niechęcią, ale jednak zagłosowali na Karola Nawrockiego, pokładając wielki kredyt zaufania w tym człowieku. I dobrze by było, żeby prezydent Polski o tym pamiętał, że wybierali go nie tylko jego wyborcy z pierwszej tury wyborów, ale wybierali go także ci ludzie, którzy nie do końca mu ufali, ale po prostu bardzo bali się zwycięstwa Trzaskowskiego, a zatem to jego, czyli Karola Nawrockiego, obdarzyli tym bezcennym darem, jakim jest zaufanie. Powiadają, że dar zaufania to bezcenny dar. Złożysz raz depozyt gdzie indziej i zamkną ci konto na zawsze. To jest trudny wierzyciel. Powiadają też, nie zawiedź nigdy kogoś, kto cię zaufał i nie ufaj nigdy nikomu, kto cię zawiódł. Ja wierzę, że Karol Nawrocki, którego osobiście poznałem jako dyrektora Muzeum drugiej wojny Światowej, zna tę sentencję i że będzie dobrym prezydentem, że będzie prezydentem, który będzie służył polskiej racji stanu, że nie będzie kolejnym prezydentem, który zawiedzie. Wierzę w to głęboko. Jesteśmy dzisiaj, kto wie, czy nie na starcie budowy czegoś naprawdę dobrego, czegoś naprawdę wartościowego, silnej, suwerennej Polski. Prawica się jednoczy, ludzie się budzą, chcą odzyskać swój własny kraj. Proszę Państwa, zadziały się niesamowite rzeczy tego pierwszego czerwca, kiedy mieliśmy także jakże radykalną zmianę sytuacji. Roller coaster, absolutnie sinusoida, kosinusoida, możemy to odmieniać przez wszystkie przypadki. Zwątpienia, nadzieja. Można powiedzieć, że przeżyliśmy tej nocy mnóstwo emocji, niezwykłych emocji, które rzadko kiedy zdarzają się. Bardzo wiele osób dzwoniło do mnie, mówiąc, Głosowałem od lat, ale nigdy, przenigdy, milion razy nigdy nie towarzyszyły mi tak silne emocje, jak właśnie tej nocy. Wiele osób nie zmrużyło oka do rana. Byłem jedną z tych osób, dlatego wybaczcie Państwo, że może nie mówię tak płynnie, jakbym chciał, ale rzeczywiście to była niezwykle ciężka noc, ale zarazem piękna noc. Ja wierzyłem w to wieczorem, kiedy te wyniki były jeszcze bardzo słabe, że noc jest jeszcze młoda i jeszcze wszystko jest możliwe. Po paru godzinach okazało się, że rzeczywiście nadzieja z Panem Bogiem nie umiera nigdy. Nie tak jak mówię, ateiści, umiera ostatnia, tylko nie umiera nigdy. Proszę Państwa, zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego zmiotłoby Polskę, jaką, znany, jaką znamy. Zwycięstwo Karola Nawrockiego otwiera dla nas wielką szansę. Ja słyszałem o tym od kogoś, kto jest naprawdę dobrze poinformowany, bardzo wysoko w Prawie i Sprawiedliwości, że zwycięstwo Karola Nawrockiego zaniosłoby także potężne e, e, zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego przyniosłoby także potężne zmiany na polskiej scenie politycznej, także w Prawie i Sprawiedliwości, dlatego że Jarosław Kaczyński dwudziestego ósmego czerwca na zjeździe PiS miał rozważać poddanie się do dymisji, oddanie władzy Mariuszowi Błaszczakowi i profesorowi Czarnkowi, jednemu z nich. Na co miał z kolei nie godzić się Mateusz Morawiecki, były premier, który mówił, że w takiej sytuacji on po prostu odejdzie z pewną frakcją ludzi, budując, budować nowe ugrupowanie, nową partię. Mogłoby to przynieść wiele rozmaitych zmian. Nie wiem, czy to by było dobre, czy złe. Generalnie uważam, że w sytuacjach bardzo trudnych dobrze się jednoczyć. E, tak czy inaczej, wiele wskazuje na to, że do tego scenariusza może nie dojść, a przynajmniej jeszcze nie teraz, że te zmiany zostały zahamowane, bo teraz priorytetem będzie odsunięcie rządu Donalda Tuska, który nie ma wiele, wielu kart w ręku. No cóż, mogą domykać Polskę, mogą zamykać Polskę, mogą niszczyć Polskę, tak jak tego oczekują ich niemieccy szefowie, ale tym samym będą dołować, nie windować, dlatego, bo ludzie już przejrzeli na oczy, co pokazały wybory prezydenckie, już widzą, co robi Donald Tusk and consortes, a więc dołując państwo polskie, oczywiście będą nas niszczyć, będzie nam bardzo trudno później to odpracować i odkręcić, ale de facto sami siebie będą niszczyć. I w tych wyborach parlamentarnych poniosą jeszcze większą klęskę niż to, na co się zanosi dziś. To jest wariant numer jeden. Niektórzy mówią, bo rozmawialiśmy o tym z kilkoma osobami już dziś od rana, że może zacznę udawać patriotów i robić coś dobrego dla Polski. Tak naprawdę. Proszę Państwa, nie. Nie wierzę w ten wariant, choćby z tego powodu, że nie pozwolą na to Niemcy. No Niemcy nie utrzymają tych migrantów, inżynierów i lekarzy u siebie, których setkami tysięcy, a potem milionami chcieli relokować do Polski. Musieliby ich zatrzymać u siebie. Myślę, że będą mieli problem, żeby to zrobić, bo to jest coś, co bardzo im ciąży, a więc będą chcieli przerzucić do nas to, co zgotowali sami sobie. Nie pozwolą nam na budowę centralnego portu komunikacyjnego. Bardzo by chcieli, by Amerykanie poszli sobie precz i z Polski, i z Niemiec, bo uważają Amerykanów za wojska okupacyjne. Mieli kontrapunkt Brytyjczyków w Europie, którzy mogli się im przeciwstawiać. Kiedy oni odchodzili z Unii, Niemcy mówili formalnie, jaka wielka szkoda, w rzeczywistości machali chusteczkami i otwierali korki, korki od szampanu. Francja to co najwyżej wagonik do niemieckiej lokomotywy. To wojska amerykańskie są realną przeciwwagą dla mocarstwowych zapędów Niemiec, a więc chętnie by się ich pozbyli. Pierwszy sekretarz NATO mówił te słynne słowa, żeby był pokój w Europie i Europa była trwała, musimy mieć pewną zasadę. Rosjan trzeba trzymać daleko, Amerykanów blisko, a Niemców pod kontrolą. W jakiejś mierze ten układ pęka na naszych oczach, a w zasadzie pękłby, gdyby Rafał Trzaskowski zwyciężył w tych wyborach, bo wtedy Tusk, Trzaskowski i inni z całą pewnością zrobiliby absolutnie wszystko, by wojska amerykańskie zniknęły z Polski, a Niemcy robiliby to samo, by zniknęli z Europy. A jak powiedziałem, obecność amerykańska w Europie to jest być może ostatnia linia oporu przed mocarstwowymi zapędami Niemiec. Proszę Państwa, nie mamy dziś tego zagrożenia. Wykonaliśmy wspaniałą pracę, za co wszystkim, którzy się do niej przyczynili, pięknie dziękuję, bo była to praca nie tylko dla nas, którzy jesteśmy tu i teraz, ale także dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, tych, którzy przychodzą po nas. Gdybyśmy my nie zatrzymali Trzaskowskiego, następne wybory do polskiego Sejmu, Senatu nie miałyby znaczenia, nie miałyby znaczenia tak naprawdę rządy następnego rządu, choćbyś składał się z samych patriotów, bo wiele rzeczy byłoby już poza Polską, pakiet kontrolny byłby poza Polską. Naprawdę ludzką mocą, bez wydarzeń geopolitycznych, bez wojny, bez rozpadu Unii, bez czegoś innego, na co dziś nie mamy wpływu, nie jesteśmy w stanie nawet sobie tego wyobrazić, nie mielibyśmy możliwości powrotu do tej rzeczywistości, jaką mamy dziś. Ale udało się. Zatrzymaliśmy Rafała Trzaskowskiego. Przed nami wielka praca. My tutaj, tymi siłami, którymi dysponujemy z pomocą państwa, naszych jedynych szefów, wykonamy tę pracę, rozpoczynając od powrotu do Jedwabnego, gdzie dziesiątego lipca spotykamy się z państwem na otwarciu miejsca pod nazwą Ziemia nie kłamie. To nazwa, którą nadała Małgorzata Grupa, profesor, która robiła pierwszą ekshumację w Jedwabnym, by przywrócić naszym bohaterskim przod-, przodkom to, na co zasługują. Honor, uznanie i cześć. Nie byli żadnymi nazistami, jak mówią o nich Żydzi, byli bohaterami. Żydzi dziś uczą na całym świecie, zwłaszcza w Ameryce i Izraelu. Nie pojedziecie w te wszystkie miejsca, gdzie Polacy mordowali Żydów. Pojedźcie w jedno, do maleńkiego miasteczka na południowy, na północno-wschodniej rubieży Polski, na Podlasiu, o nazwie Jedwabne. Tam zobaczycie, jak Polacy spalili tysiąc sześćset Żydów. Tak robili wszędzie, w wielu miastach i miasteczkach. Nie pojedziecie, bo jest wiele tych miast, pojedźcie do tego jednego i tam zrozumiecie, jaki los spotykał Żydów z rąk Polaków. Oczywiście, proszę Państwa, to jest Hagada, by wymusić na nas z jednej strony miliardy dolarów odszkodowania, bo Hagada jest prosta. Byli na tej ziemi mordercy i pomordowani. Byli ludzie, którzy mordowali, jedni przodkowie mordowali drugich przodków, czyli nasi przodkowie polscy mordowali przodków Żydów, którzy dzisiaj od nas domagają się tych roszczeń. A my nie chcemy zapłacić, to jest oczywiście niegodziwość. To jest oczywiście bzdura, bo tak nie było. Nasi przodkowie nie byli mordercami, byli ofiarami, nie katami.
Byli bohaterami, nie zdrajcami. No ale świat zna niestety inną historię, bo ktoś o to bardzo zadbał. A jeśli nie mamy czym zapłacić, no to mamy płacić przekształceniami własnościowymi, co pięknie wyjaśnia Jerzy Kwaśniewski z Ordo Iuris w naszym filmie i w naszych książkach pod tytułem Powrót do Jedwabnego. Proszę Państwa, rozpoczynamy tę batalię, której finałem będzie dziesiątego lipca, kiedy powstanie miejsce Ziemia nie kłamie. Bardzo nam zależy, abyście Państwo przybyli tam w jak największej grupie z biało-czerwonymi flagami. Będzie polowa msza święta od dziewiątej. Będą wspaniałe prelekcje, będą koncerty, będzie się działo mnóstwo pięknych rzeczy. Ten dziesiątego lipca to jest kluczowy dzień. Mieliśmy przedsmak tego w ubiegłym roku, kiedy rabin Schudrich przyszedł z Żydami, którzy jak co roku opowiadali bajki o naszych bohaterach, nazywając ich nazistami i mordercami. W ubiegłym roku krótko się pomodlili, uciekli jak niepyszni, zobaczyli te tysiące flag, zrozumieli, że tym razem im się nie uda. W tym roku powtarzamy to, ale dokładamy do tego zbudowaną ścieżkę, tą drogę na zasadzie drogi krzyżowej, gdzie na siedmiu głazach i tym ósmym, które przewieźliśmy na platformach, na których wozi się czołgi, wielotonowe głazy, będą tablice w językach, będą przygotowane miejsca, alejka pamięci, gdzie to wszystko chcemy otworzyć z wielką pompą. Chcemy pokazać, że to jest miejsce, które zasługuje na pamięć, ale tylko i wyłącznie w duchu prawdy. Ziemia nie kłamie, kłamie, jak mówi Małgorzata Grupa, e, e, wspaniała e, polska archeolog, która robi ekshumację w Katyniu, w Charkowie i która mówi, ziemia nie ma poglądów. Ziemia nie ma ani poglądów religijnych, ani poglądów politycznych. Po prostu pokazuje prawdę. Czasami na tę prawdę trzeba poczekać, ale ona wyciąga na światło dzienne wszystko tak, jak wyglądało naprawdę, bez żadnego relatywizowania. Bo prawda jest po prostu jaka jest. Fakty nie znoszą interpretacji. Po prostu są jakie są. I taka jest ziemia. Ziemia nie kłamie. Dlatego to miejsce właśnie w ten sposób nazwaliśmy. Ziemia nie kłamie. Bardzo nam zależy, abyście Państwo byli tam z nami, a z tego miejsca bardzo pokornie Państwa proszę, abyście wsparli nas, bo na stronie sumliński kropka p l napisaliśmy, pokazaliśmy, jak wielkie związane są z tym koszty. My sami tego nie udźwignimy, nie udźwigniemy, a nie ma takiego rządu, przynajmniej dotąd nie było, może kiedyś będzie, który wspierałby takie inicjatywy i takie działania. To jest możliwe tylko dzięki Państwu, którzy możecie na profilu Zrzutka wesprzeć ten nasz projekt, nasz, wasz projekt Ziemia nie kłamie, po to, by nasi przodkowie nie przeszli do historii jako naziści, a my i nasze dzieci, abyśmy nie płacili za ich rzekomy nazizm. Potrzebna jest wielka praca i potrzebne jest nam Państwa wsparcie, także finansowe, bo sami tego nie udźwigniemy. Wierzę, że tyle razy zrobiliśmy wielkie, dobre rzeczy razem. Wierzę, że i to także zrobimy razem.
Dziękuję Państwu z całego serca za dotychczasowe zaufanie, ten bezcenny dar, z którego, którego nie przeniewierzymy nigdy, przenigdy, milion razy nigdy. I także głęboko liczę na to, że spotkamy się w tym miejscu dziesiątego lipca, a wcześniej wykonamy wspólnie tę wielką pracę. Ja teraz w czerwcu praktycznie zamieszkam w Jedwabnem, gdzie będę tam nieomal codziennie i gdzie będziemy wykonywać tę gigantyczną pracę, by na dziesiątego lipca być gotowymi. To jest kolejna odsłona, kolejna odsłona tej naszej walki o prawdę. Kolejnym elementem będzie walka o odsunięcie rządu Donalda Tuska, który, wierzę w to głęboko, zastąpi wreszcie polski, prawdziwie patriotyczny rząd. I to dopiero będzie przełom, który spowoduje, że znajdziemy się w prawdziwie wolnej Polsce. Wierzę, że dokładnie w tę stronę zmierzamy. Na dziś dziękuję Państwu co, za to, co udało nam się zrobić wspólnym wysiłkiem. Gorąco proszę o wsparcie przy projekcie dotyczącym Jedwabnego Ziemia nie kłamie. Cieszę się już dziś na spotkanie dziesiątego lipca. Wcześniej będzie jeszcze kilka spotkań w Agere Kontra i w kilku innych miejscach. Będziemy o nich informować na bieżąco. Bardzo ważne spotkania. Dziękuję za tę trasę, gdzie Państwo przebywaliście niekiedy w setkach osób, ale oglądały to później dziesiątki, setki tysięcy. Za te spotkania z setkami tysięcy na tych wielkich portalach i tych mniejszych portalach, które przełożyły się na sumę dziewięciu milion wyświetleń, milionów wyświetleń. Ten wspólny wysiłek wielu ludzi zaowocował tym, że dziś nie mamy tego zagrożenia w postaci domknięcia koła, jakim byłoby zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego. Wierzę, że z podobnie dobrym skutkiem poradzimy sobie z kolejnymi zadaniami, kolejnymi wyzwaniami, które są przed nami. Bo jeżeli Bóg jest z nami, któż jest przeciw nam? Dziękuję Państwu za to dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w dobrych czasach z Panem Bogiem.